When I came to Spain and I saw people partying, I thought to myself, what the fuck, what the fuck? All day, playa, all night, playa, all day, playa, all night, all night, all night.
Dwa jeden do Polski! Do boju, Polacy!
Jeszcze Polska nie zginęła. Składał się tutaj Lewandowski, gdzie jest piłka, walczył jeszcze o nią w powietrzu.
Pomagał sobie ręką jednak Katec. Bardzo dobra decyzja sędziego. Jest groźna na bramkarza.
Gdyby to siadło Obraniak w pole karne. Hipsman bez namysłu.
I thought to myself, what the fuck, what the fuck? All day, playa, all night, playa, all day.
Myślę, że w drugiej połowie będą le lepiej zagrają, bar będą bardziej skoncentrowani i na pewno wygramy.
No myślę, że są świetni na razie, ale liczymy, że będą w drugiej połowie tacy dobrzy i nam wreszcie się uda strzelić bramkę.
No myślę, że Polacy bardzo dobrze grają, ale no zobaczymy, jak następna połowa.
Gebre Selassie nie opanuje, od rzutu z autu rozpoczną Polacy, konkretnie zacznie Benisz.
Polska! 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 Polska!
Ruszył teraz Polański, Murawski, Gebrselassie. Tak jak jest w Warszawie, nie daje awansu. I teraz będzie groźnie.
Przyczajony dzisiaj był, nie za wiele było cieszy o tym, że jednak
Poczekał, ale nie doczekał się, bo Perquis zagrał do Wasilewskiego. Piszczek, pole karne. Poczekali.
Bardzo zły. Bardzo zły. Myślałem, że chociaż będzie, wiecie, że chociaż remis, ale liczyłem na naszą drużynę, że będzie naprawdę dobrze, że wygramy, bo z, Ros z Rosjanami dużo lepsza drużyna i myślałem, że chociaż będzie dwa jeden, ale...
Mimo że się nie udało, jak pan oceniłby grę Polaków dzisiaj?
Muszę się wypowiadać.
Bardzo słabo.
Liczyła pani na więcej?
No na pewno na więcej. dwa jeden to było minimum moim zdaniem. Przegranej się w życiu nie spodziewałam.
No, smutno, no, no co zrobić, no. No miało być dobrze, a jak zwykle. No, no szkoda bardzo.
Jak oceniłby pan dzisiaj grę Polaków?
No, dobrze grali, ale brakuje im jednego zawodnika, który by to wykańczał.
No niestety, no porażka na całej linii, no. Nie mamy reprezentacji praktycznie od siedemdziesiątego czwartego roku, no niestety. Porażka, jeszcze raz porażka.
Tylko ze względu na wynik, czy również na samą grę Polaków?
Nie, na samą grę jak zwykle, pierwsza połowa do przodu, a w drugiej, jak państwo widzieli, nie graliśmy nic, no dosłownie nic, no. Przez pierwsze dwadzieścia pięć minut ani jednego strzału. Tak nie można grać.